Witam Państwa w studiu Polskiej Telewizji Regionalnej i zapraszam na wydanie magazynu miejskiego.
Zmienność współczesnego rynku pracy powoduje, że stosunkowo często pojawiają się nowe branże, zawody kiedyś zupełnie nieznane, a dziś bardzo poszukiwane. W odniesieniu do niektórych jest wręcz przeciwnie. Ta ciągła zmienność powoduje, że nie zawsze łatwo jest określić, jaki zawód będzie w przyszłości tym poszukiwanym. Jak podkreśla Katarzyna Rostowska-Machnik, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy, zawodem, na którego będzie coraz większy popyt, jest asystentka osoby starszej.
Będą wchodzić też nowe zawody. No i to sytuacja, system całej polityki gospodarki się też zmienia, więc będą nowe zawody różne, przede wszystkim jeśli chodzi o branżę opiekuńczą, to będą asystenci też osób starszych, ponieważ no, demografia jest jaka jest, Państwo dobrze wiemy, społeczeństwo się starzeje i to nie jest sytuacja, że tylko dotyczy naszego powiatu, ale całej, całego naszego kraju. W związku z tym tutaj bardzo duży nakład będzie na osoby, które będą zajmować się osobami starszymi.
Nie oznacza to jednak, że stare profesje odchodzą do lamusa.
Nasz rynek jest rynkiem bardzo specyficznym. Wydawałoby się, że no, szkoły branżowe, rzemieślnicze, no to tak powinno gdzieś to odejść. Nie, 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 szanowni Państwo. I wykrawacz, i spawacz, i ślusarz jest nam potrzebny. I jak widzimy, branża fryzjerska też się nam rozwija i jest ogromne zapotrzebowanie.
Odpowiadając na potrzeby rynku, Dyrekcja Powiatowego Urzędu Pracy zorganizowała szkolenia dla opiekunek żłobkowych, asystentów osób z niepełnosprawnościami i osób starszych. Krótsze kolejki do lekarzy specjalistów, a także mniejsza liczba planowanych zabiegów odbywa się w dębickim szpitalu podczas miesięcy wakacyjnych. Przemysław Wojtys, dyrektor Zespołu Opieki Zdrowotnej, podkreśla, że pacjenci w lecie zabiegi, które mogą wykonać później, odkładają.
Jest dużo mniejszy ruch w szpitalu w lecie zawsze. Właściwie odkąd słońce wyjdzie i ogródki działkowe zaczynają funkcjonować, to pacjentów jest tutaj mniej. I kolejki w, w aptece są mniejsze, i kolejki do rejestracji są mniejsze. To jest takie normalne zjawisko, one się nasilają w jesieni, na, w zimie i na wiosnę. To leczenie tutaj jest wtedy, jakby to powiedzieć, na, na pełnię możliwości. Natomiast w okresie letnim jest zawsze dużo mniej pacjentów.
Oddział okulistyki jest zamykany na dwa tygodnie.
Wszyscy jadą wtedy na urlop, wtedy się nie robi żadnych zabiegów, my robimy potrzebne remonty, jakieś tam e, takie liftingi. Wraca oddział, zaczynają się e, zabiegi. One są planowane tak, żeby w czasie urlopu po prostu ich nie zaplanować. E, Bardzo dobre rozwiązanie, nie wszędzie da się to zrobić, na okulistyce akurat nie tak. Bo tam nie ma pobytów, to jest tryb jednodniowy.
Na wszystkich oddziałach jest tylu lekarzy, że planowane i te nagłe zabiegi są wykonywane bez zwłoki. Wyjazdy nad morze w góry albo poza granice naszego kraju. Inni wolą działkę i pracę w ogrodzie. Ci, którzy nie wyjechali, wybierają miejską pływalnię lub pobliskie miejsca przeznaczone do kąpieli. Jak spędzacie wakacje?
Bardzo dobrze.
Mhm. To znaczy na miejscu, czy gdzieś wyjeżdżasz?
Ja jeszcze nie wiem.
Aha, jeszcze nie wiesz, dobrze. Ty jak spędzasz wakacje?
No dobrze, z dziewczyną tutaj.
Mhm. E, a wyjazdy jakieś będą?
Nie wiem jeszcze.
Przyjemnie, ogródek, <laughs> odpoczynek, leżaki i delektuję się cudowną pogodą.
Wakacje z dziećmi. Jestem nauczycielką, więc z dziećmi. Typowo. <laughs> A oprócz tego oczywiście wakacje.
A gdzieś jakieś wyjazdy?
Wyjazd, no nad morze, nad Bałtyk. Tak jak co roku.
Wakacje spędzam na Manhattanie. Nie na siódmej alei, a na drugiej, ale jednak Manhattan.
Dokładnie.
Bardzo ciepło, tak jak wilgotność, fajnie. Jak ktoś tam był na przykład w Stanach, troszkę tylko gorzej mają niż my. Tylko troszkę.
Wakacje spędziłam już za granicą.
Więcej wypowiedzi mieszkańców o tym, jak spędzają wakacje. W naszej sondzie na antenie Polskiej Telewizji Regionalnej oraz internecie pod adresem w w w kropka p t v r kropka p l.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia.